Mamy nasze konto A W S-owe, uruchamialiśmy nawet już pierwszy serwer w chmurze, ale tak naprawdę potencjalnie za nic nie zapłaciliśmy. Z czego to wynika? Wynika to z istnienia tak zwanego free tiera. A W S Free Tier jest to darmowy poziom. Pewne usługi, tak naprawdę jest ich większość, mają pewien zasób, którym, z którego możemy korzystać zupełnie za darmo. Ten zasoby, ten okres jest uzależniony od usługi, czasami może trwać rok. Przykładowo, e, serwery z usługi E C dwa może, możemy uruchomić na całe dwanaście miesięcy od założenia konta i będą one darmowe, małe serwery. Jeżeli chodzi o Lightsaila, to tak jak widzieliśmy wcześniej, trwało on trzy miesiące, czyli za, przez trzy miesiące były one darmowe. Różne usługi, dla różnych usług ten okres darmowy różnie trwa, natomiast co jest istotne, to że jest, on jest, istnieje i zwłaszcza w celach, e, nauki chmury, nauki A W S-a czy zabawy, warto posługiwać się nim, warto po-, właśnie uruchamiać te zasoby, które są darmowe, po prostu po to, żeby nie płacić. I teraz co zrobimy, to szybko wejdziemy do dokumentacji A W S-a, aby zobaczyć właśnie, jak szukać informacji o tym, co jest darmowe na platformie A W S. Przekonajmy się zatem, gdzie szukać informacji, informacji na darmowym poziomie. Otworzyłem przeglądarkę internetową i wchodzę na stronę A W S amazon kropka com slash free. W wyniku tego właśnie zobaczę stronę, którą widzimy, że nazywa się A W S Free Tier, czyli darmowe zasoby do pewnych usług, produktów A W S-owych. Mam też informację, że w zależności od usług ten darmowy poziom może trwać na przykład dwanaście miesięcy przez pewien okres czasu, albo na przykład zawsze będzie darmowe. I to też jest ciekawe, bo rzeczywiście niektóre usługi do pewnego poziomu co miesiąc ten free tier się rozpoczyna od nowa. I teraz po lewej stronie mamy po pozycję przeszukiwania, wyszukiwania, czyli po pierwsze jaki typ free tiera, e, powiedzmy, że to jest mniej istotne teraz dla mnie, a poniżej mamy kategorie, wobec których możemy jakby się poruszać. Na przykład database. Jeżeli ja to wybiorę, to po prawej stronie ta lista, y, usług darmowych się zawęża i mam przykładowo tutaj informację Amazon R D S. Amazon R D S jest to usługa relacyjnych baz danych, Relational Database Service.
I tutaj mam informację, że trwa on dwanaście miesięcy, więc bardzo dobrze. Jest to usługa zarządzanych baz danych i chodzi o MySQL, Postgresa, Marię albo S Q L Server. I mam informację, że siedemset pięćdziesiąt godzin, uproszczając, to jest właśnie cały miesiąc, tyle godzin z miesiącu, e, czyli właściwie przez cały rok non-stop mógłbym mieć uruchomioną bazę danych tego typu, który teraz tutaj zaznaczyłem, D B kropka T dwa mikro, ewentualnie coś innego, które też tam dalej po przecinku jest. To jest w skrócie taka mała mikrobaza danych, która dla nauki absolutnie wystarczy. Mamy też informację, że ona będzie miała dwadzieścia gigabajtów, e, storage'u i też jakieś, da-, jakieś zasoby na ba-, backup. I tak właśnie poruszamy się w tym tutaj, em, na tej stronie. Szukamy tego produktu, tej usługi, która dla nas jest odpowiadająca i po prostu wiemy, co jest za darmo. Mógłbym też oczywiście poszukać na przykład w, w części Compute, e, informacji o serwerach wirtualnych. Zobaczcie, że mamy tutaj na przykład informację o Lightsail'u siedemset pięćdziesiąt godzin w miesiącu, czyli to jest właśnie cały miesiąc, przez trzy miesiące, czyli to jest dokładnie to, o czym mówiliśmy w, na jednym z wcześniejszych wykładów. A po lewej mam informację, że usługa Amazon E C dwa, E C dwa to jest taka główna usługa nadrzędna do serwerów wirtualnych. Tutaj znowu mamy, e, przy-, cały miesiąc za darmo przez dwanaście miesięcy. Czyli w skrócie znowu cały rok moglibyśmy mieć taki mały serwer o wielkości T dwa mikro albo T trzy mikro w pełni za darmo. Więc powtarzam jeszcze raz, zdecydowanie warto tutaj się z tym zapoznać, ponieważ wówczas pozwala nam to korzystać z A W S-a, e, i tak naprawdę ograniczyć koszta potencjalnie do zera, więc warto o tym pamiętać. Na tym tutaj kończymy i standardowo widzimy się na kolejnym wykładzie.